Powiedz mi proszę, Sebastian przechodzi taką, powiedzmy, dosyć dużą metamorfozę od człowieka, takiego wrażliwego idealisty, do człowieka, który jest całkowicie, że tak powiem, emocjonalnie opętany przez Piotra. Jak ty się przygotowałeś do tej roli?
Tak, zgadzam się. Przede wszystkim zaczęliśmy z Bartkiem Blaszkę, z reżyserem. Zrobiliśmy sobie taką mapę postaci po prostu i stwierdziliśmy, że są trzy bardzo ważne momenty w życiu Sebastiana, które go zmieniają, w których on po prostu zaczyna się inaczej zachowywać, inaczej wyglądać nawet. I to jest właśnie życie przed sektą, życie w sekcie i życie po sekcie. To oczywiście ma wiele rozgałęzień też, różnych twarzy, które tam potem, które możemy obserwować. Jak się przygotowywałem? Przede wszystkim scenariusz i książka Sebastiana Kellera. Olbrzymi akt odwagi. Ja się bardzo cieszę, że ta historia ujrzy światło dzienne, ponieważ Sebastian Keller, autor i osoba, która to przeżyła, naprawdę wykazała się olbrzymią, olbrzymią odwagą, że dzieli się z nami tą historią. I właśnie w takim szacunku i w takim skupieniu nad tym, że mówimy o prawdziwych wydarzeniach, mimo tego, że się inspirujemy tylko i wyłącznie, to tak przebiegały te przygotowania.
Tak samo relacja Sebastiana i Piotra jest dosyć dynamiczna, więc ja jeszcze zapytam, jak właśnie przygotowywałeś się razem z Tomaszem Kotem do tego, żeby ta relacja wyglądała tak autentycznie i powiedzmy ona była i ojcowska, no ale później jednak z tej ojcowskiej przerodziła się bardziej w taką, w takie emocjonalne uwięzienie, że tak powiem.
Oprawcę i ofiarę.
Właśnie, więc jak wy się do tego wspólnie przygotowywaliście?
No przede wszystkim mieliśmy przestrzeń na to, żeby długo, długo przed wejściem na plan się spotykać i o tym rozmawiać. Mieliśmy naprawdę chyba, nie wiem, z 5 miesięcy przed planem mieliśmy próby cyklicznie, więc nie musieliśmy jakby lecieć z tym, tylko na spokojnie przejść sobie cały scenariusz i po prostu gadać, inspirować się. Stworzyliśmy sobie grupę na WhatsAppie z twórcami, więc byliśmy cały czas po prostu bardzo blisko. No i potem nadchodzi ten taki magiczny moment, że spotkamy się na planie w tych kostiumach. Trochę nie wiemy jeszcze, w którą stronę to ma pójść. No i tutaj zbawiennym dla mnie było doświadczenie i to, że moim partnerem będzie Tomek Kot, bo po prostu Przysłowiowo złapał mnie za rękę i poszliśmy przez to. Przy jego w ogóle też niesamowity, to mnie zawsze zaskakiwało, że mimo tego doświadczenia on też jest aktorem, który z olbrzymim jakimś takim też strachem wszedł i we dwójkę tak stanęliśmy, popatrzyliśmy na siebie i co teraz? Mówi, no nic, no lecimy, gramy. Nie ma ciebie beze mnie i mnie bez ciebie, więc no, polecieliśmy w to.
Też no, grasz główną postać Sebastiana. Jest to też na podstawie książki Niebo 5 lat w sekcie Sebastiana Kellera. Wszystko się wydarzyło też w prawdziwym życiu. Sebastian przeszedł swoje lata, swoje życie w sekcie. Czy dla ciebie to była też ogromna odpowiedzialność za tą rolę?
Tak, to co powiedziałem a propos przygotowywania się, tak, cały czas nad nami była jakaś taka myśl, żeby nie przekroczyć jakiejś granicy takiej, nazwijmy to, twórczej chęci opowiedzenia tej historii, tylko żeby faktycznie to było cały czas w szacunku i bliskości temu wszystkiemu, co się wydarzyło, żebyśmy cały czas pamiętali, że ci ludzie są wśród nas, ludzie, którzy byli czy w tej, czy w innej, czy w innym rodzaju zniewolenia, bo to nie tylko o sekcie tak naprawdę możemy tutaj mówić. Nie musimy. Więc tak, cały czas przyświecał nam cel, żeby być bardzo, bardzo delikatnym w tej materii. Znamiennym też było spotkanie się z Sebastianem, który kiedyś wpadł do nas na plan faktycznie. To była już połowa zdjęć i to był taki moment, który też bardzo mnie jakoś ugruntował. Mimo tego, że wiedziałem, co robię i w którą stronę to idzie, to była połowa zdjęć, już większość scen miałem zgranych, więc po prostu zajrzałem, popatrzyłem mu w oczy. Mieliśmy krótką rozmowę, o której nie chcę mówić, bo była taka bardzo osobista, ale najważniejsze w tym spotkaniu było to, że ja popatrzyłem mu w oczy i zobaczyłem człowieka, który został niewyobrażalnie skrzywdzony i lęk, o którym on pisał w książce, cały czas jest zaklęty w tych oczach. I to wtedy mi też zdałem sobie sprawę po prostu z tego, że to nie jest tylko opowiedzenie historii, tylko danie przestrzeni na to, żeby wspomnieć tych ludzi i wspomnieć ten problem, wspomnieć o tym problemie, z którym się boryka naprawdę miliony osób.
A miałeś takie poczucie, jak przygotowywałeś się do roli, jak już grałeś, że tak naprawdę taka sytuacja może spotkać każdego z nas?
Tak. I wydaje mi się, że jest to dużo bardziej niebezpieczne dzisiaj, w dzisiejszych czasach. To, że my przenosimy się w lata 90., Pokazuje tylko, jak niebezpieczne może to być dzisiaj, bo w latach 90. Żeby szukać guza, trzeba było wyjść z domu i troszeczkę się naszukać tego. A dzisiaj nie trzeba wychodzić z domu, żeby wpaść w coś takiego. Wystarczy włączyć telefon. I to jest przerażające.
Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że takim głównym teraz problemem dla młodych osób może być właśnie ten dostęp do internetu i do tego, że każdy może tam napisać i każdy może się do każdego zgłosić.
To raz i to też tworzy problem taki, że według mnie, ale żyjemy w czasach olbrzymiej samotności, indywidualizmu i może się znaleźć jakaś osoba, która właśnie nie będzie z tego internetu i nie będzie do końca w porządku i na nią można się też natknąć. Znaczy no po prostu jakby może się znaleźć osoba, która nie chce być w tym świecie internetowym i się pogubi. Zagubiłem się też teraz troszeczkę. Ale nie, po prostu chodzi o to, że no tak, no internet jest, ta cyberprzestrzeń mieści w sobie 1000 razy więcej rzeczy, w tym również złych, które na ludzi czyhają. Na ludzi, którzy potrzebują zauważenia i zrozumienia.